Posiadasz pustą halę magazynową, nieruchomość, której nie użytkujesz, a mimo wszystko ubezpieczasz oba te dwa podmioty? Sprawdź, czy nie masz przypadkiem wyłączonego pustostanu. W powszechnym znaczeniu pustostan kojarzy nam się z opuszczoną nieruchomością gdzieś na końcu świata. Natomiast z perspektywy zakładu ubezpieczeń to jest każda nieruchomość, która jest po prostu nieużytkowana i niedozorowana. Na przykład kupujesz trzystumetrową nieruchomość, remontujesz ją i wydzielasz z niej kilka mieszkań. Teraz czekasz, aż zostaną one kupione przez Twoich nabywców. Ubezpieczasz nieruchomość, ale tak naprawdę może okazać się, że warte to ubezpieczenie jest tyle, co kartka papieru. W takich sytuacjach zdecydowanie najczęściej znajdują się przedsiębiorcy, więc jeżeli uważasz, że możesz mieć podobny problem, skontaktuj się ze swoim pośrednikiem i upewnij się, czy ryzyko pustostanu Ciebie przypadkiem nie ogranicza. Jeżeli tak, zapytaj, czy za delikatną zwyżką składki albo przy spełnieniu pewnych dodatkowych warunków, takich jak dozór czy regularna kontrola tej nieruchomości, na przykład raz w tygodniu, możliwym będzie objęcie tego normalnym ubezpieczeniem, tak aby w razie pożaru, kradzieży czy dewastacji Twoje ubezpieczenie po prostu zadziałało.